Nemezje to rośliny z rodziny trędownikowatych. Pochodzą głównie z południowej Afryki, istnieje około sześćdziesiąt gatunków. Jednym z najpopularniejszych gatunków jest Nemezja powabna. Jest to roślina jednoroczna, łatwa w uprawie, mogąca rosnąć zarówno na balkonie, w doniczkach, donicach, jak i w gruncie. Są to dość niewielkie rośliny, mogące, mające wiele różnych kolorów kwiatów w zależności od odmiany. Dodatkowo one się ze sobą krzyżują. Najczęściej sprzedaje się w sklepie po prostu mieszanki. Nie ma dużych wymagań, może rosnąć na słońcu, jak i w półcieniu, na zwykłych, przeciętnych glebach. Nie lubi zalewania wodą, należy ją słabo podlewać, toleruje przesuszenie, nawożenie można wykonać, ale jak ziemia jest mało wiele żyzna, to nie jest to konieczne. Tak jak w przypadku cyni, za duża ilość azotu powoduje wzrost liści i pędów, a nie kwiatów. Siew do gruntu po majowych przymrozkach lub siew na rozsadę w marcu, kwietniu w ogrzewanych pomieszczeniach, szybciej, dzięki czemu szybciej i dłużej kwitnie. Sadzenie po przymrozkach. Nemezja nie jest odporna na mróz, jest odporna za to na choroby i szkodniki. Kwitnie do mrozów zazwyczaj. Fajna roślina, można wszędzie ją wcisnąć, czy w doniczki, czy w grunt. Dzięki za uwagę.